Cześć, z tej strony Kushi. Właśnie zorientowałem się, że nic z tego, co nagrywałem na ekranie telefonu podczas tego odcinka nie nagrało się, bo po prostu korzystałem z innego telefonu niż zwykle i plik wyszedł uszkodzony. Nagram jeszcze raz po prostu, jak wyglądają te Pokemony, które ewoluowałem na drugim telefonie i przytnę odcinek, żeby był bardzo krótki, ale przynajmniej żeby wyglądał dobrze i żeby to wszystko miało ręce i nogi. Także przepraszam Was z góry za dzisiejszy odcinek, że będzie krótki i nie będzie w nim animacji ewoluowania Pokemonów, tylko od razu będą wyniki końcowe. Cześć, z tej strony poketrener Kushi, jest piątek, także stwierdziłem, że przyszła pora na ewolucję moich Pokemonów z drugiej generacji. Zapraszam na odcinek. W ogóle dzisiaj nagrywam na innym telefonie, to jest yy, Xiaomi Redmi Note dwa. Dobra, wchodzę już w moje Pokemony, jeszcze wam pokażę, zobaczcie, chodzę cały czas z tym Houndourem i dopiero przeszedłem z nim trzydzieści kilometrów w tym tygodniu. No niestety dużo kilometrów jeszcze do przejścia, jeśli będę chciał mieć Houndooma, a chcę mieć Houndooma, także Houndour jeszcze myślę, że przez trochę czasu będzie moim buddy. A teraz już wchodzę w moje Pokemony i dzisiaj oczywiście kluczem, takim powiedzmy gwoździem programu będzie ewolucja Seadry w Kingdrę. Mam dwie dobre Seadry z I V powyżej dziewięćdziesięciu, z tego co pamiętam, jedna ma chyba dziewięćdziesiąt siedem, także mam dwie szanse wylosować Kingdrę z najlepszym movesetem i na pewno będzie miała super dobre I V, także jestem podekscytowany tą ewolucją najbardziej, ale najpierw jeszcze zrobię jakieś inne ewolucje moich Pokemonów z drugiej generacji. Tutaj widzicie, że mam dziwne nazwy niektórych Pokemonów, na przykład ten Dragonite nazwałem go Dragon Legacy, ponieważ ten jego moveset Dragon Breath, Dragon Pulse to jest Legacy moveset. Tego movesetu już nie da się zdobyć. Jeśli teraz będziecie próbowali ewoluować Dragonaira w Dragonite'a albo złapiecie dzikiego Dragonite'a, on nie będzie miał tego movesetu. Ale oczywiście zostawiam sobie te Pokemony. W ogóle zobaczcie, złapałem dzisiaj Jynx i ma taki Frost Breath i Avalanche. To jest niesamowite, że teraz naprawdę byłem podekscytowany złapaniem Jynx i w sumie cieszę się z tego movesetu, bo to jest moveset z dwoma lodowymi atakami, z czego Avalanche jest bardzo, bardzo dobry, także to jest moveset ofensywny przeciwko smoczym Pokemonom bez problemu, zwłaszcza do podbijania prestiżu we własnych gymach. Jeśli na przykład są w nim Dragonite'y, to można sobie bez problemu podbijać właśnie tą Jynx, no bo im mniejsze C P ma twój Pokémon względem tego Pokémona w gymie, tym lepiej się podbija prestiż. Także sobie zachowam tą Jynx, ale nie będę jej wzmacniał, bo ma niskie I V. Ale dobra, gdzie my tu mamy jakieś Pokémony właśnie do ewoluowania? Dwie Seadry sobie dzisiaj ewoluujemy w Kingdrę. Nie mam jeszcze żadnych innych przedmiotów ewolucyjnych, akurat trafiły mi się dwa razy pod rząd Dragon Scale, akurat to pasuje do tych moich Seadr. Tutaj jeszcze mam dosyć dobrego Golbata, widzę, też mogę go sobie ewoluować w sumie. Nie jest to mój pierwszy Crobat, już ewoluowałem jednego w sumie pierwszego dnia drugiej generacji, Bite Shadow Ball. Oj, kiepsko, kiepsko chyba. Bite Shadow Ball tylko w osiemdziesięciu czterech procentach tak mocny jak najlepszy moveset, także nie najlepiej z tym Crobatem. Tu jest ta druga Seadra, ona ma osiemdziesiąt dziewięć procent I V, także myślę, że mogę ją już ewoluować. W tym momencie używam właśnie itemka Dragon Scale. Wiecie co, jak pierwszy raz wyszła ta druga generacja, to było, nie wiem, prawie dwadzieścia lat temu, nie do końca mi się podobała, ale teraz jak patrzę na te Pokemony, Kingdra wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. Trochę jakby miała taką spuchniętą twarz w stosunku do poprzednich. Nie wygląda to źle, naprawdę wygląda po prostu jak taki buńczuczny, kozacki Pokémon.
Dragon Breath Outrage. Oj, coś czuję, że to może być naprawdę dobry moveset. No moi kochani, patrzymy, patrzymy jaki jest... Czy to jest najlepszy moveset? Tak! Tak, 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 tak. To jest najlepszy moveset Kingdry, słuchajcie. Dragon Breath Outrage, to jest właśnie on. Najlepszy moveset. Jest. I to jest kolejny fajny Pokémon właśnie do trenowania gymów, bo ma niskie C P i można nim właśnie dobrze wbijać prestiż. Co prawda typ smoczy jest mocny tylko na smoczy, ale też można nim bić właśnie Pokémony typu smoczego. Sądziłem, że Kingdra będzie miała wyższe C P, ale wiecie co, ja sobie wzmocnię tą Kingdrę, bo mam ponad sześćset tysięcy Stardusta nieużywanego, także pora trochę go użyć, ale najpierw ewoluuję tą drugą Seadrę i zobaczę, może też będzie miał najlepszy moveset, to wtedy wzmocnię tą drugą, bo ona ma lepsze I V, ale może najpierw jeszcze jakieś inne Pokémony sobie ewoluujemy. Zobaczcie, mam Phanpy'ego, wykluł mi się z jajka pięciokilometrowego z tego co pamiętam. No, przywitaj się Phanpy. Zobaczcie, jest naprawdę świetny. Uwielbiam tego Pokemona po prostu. Od razu dwadzieścia jeden cukierków mi się trafiło i ma świetne I V. Prawdopodobnie powyżej dziewięćdziesięciu z tego co pamiętam po tych statystykach, ale nie sprawdzałem jeszcze, także nie wiem. Także Phanpy'ego jak nie będę mógł wykluć kolejnych albo złapać gdzieś tam, to też wezmę sobie potem na buddy, żeby go ewoluować w Donphana. A teraz może co? Ewoluujemy sobie Natu. Nie mam jeszcze Xatu w swoim Pokédexie, także to będzie nowy wpis. No i jest Xatu. Bardzo fajnie wyglądający Pokémon. W ogóle pierwszy raz dostrzegłem te takie oczy na jego brzuchu. Naprawdę wcześniej tego nie, nie zauważyłem nigdy. Mam tutaj Feint Attack, Aerial Ace. Zobaczę, jaki jest najlepszy moveset. No nie, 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 nie jest to najlepszy moveset. No trudno, ale fajnie, że mam go w swoim Pokédexie. No i dobra, szukamy sobie kolejnych Pokémonków do ewoluowania, bo na pewno coś jeszcze miałem z drugiej generacji. Skarmory też złapałem, zobaczcie sobie. W ogóle zobaczę, czy to jest dobry moveset. Niby jest napisane, że ten Brave Bird ma najlepszy D P S ze wszystkich ataków, czyli teoretycznie byłby to najlepszy moveset. No ale generalnie statystyki tego Pokemona nie zachwycają, chociaż jest dosyć rzadki, wykluwa się z dziesięciokilometrowego jajka. Także naprawdę cieszę się, że go złapałem wracając z pracy wieczorem. E, to było gdzieś koło kaskady. Z tyłu kaskady jest taki park mały, to gdzieś tam go znalazłem. No i oczywiście mam kilka Chikorita już, ale jeszcze nie mogę ewoluować Chikority w Bayleefa, no bo jednak jeszcze nie mam tych dwudziestu pięciu cukierków, ale mam koło pracy właśnie miejsce, gdzie się respią Chikority. Także myślę, że już niedługo może nawet ewoluuję aż do Meganium. No właśnie, miałem ewoluować Hoothoota w Noctoula. Noctoule i tak nie są zbyt silne, więc nie będę w sumie patrzył na statystyki tego Hoothoota. Niecałe tysiąc C P, bardzo fajnie wyglądający Pokémon, zwłaszcza lubię jego formę Shiny. Czy ja mogę już Marilla ewoluować? Tak, mogę. W Azumarilla. W ogóle jest jego jeszcze baby forma Azurill, ale to nie jest w tej generacji, także jeszcze nie ma tego Pokemona, póki co jest jego kolejna ewolucja, czyli właśnie Azumarill. No i to jest ten sympatyczny niebieski przyjaciel, który dał mi od razu nowy wpisik w Pokédexie. No niecałe tysiąc C P, także nie będę tutaj nawet sprawdzał jego ataków, ale naprawdę super Pokémon, super sympatyczny. W ogóle Marilla też bardzo lubię. Tutaj widzicie z tyłu <laughs> jego, jego maskotkę, także spoko. Kolejny wpisik był w Pokédexie. No to co? Ewoluujemy tą drugą Seadrę.
I jak będzie jeszcze raz najlepszy możliwy moveset, no to po prostu nie wierzę, nie? Water Gun Blizzard. Ach, czyli niestety, ale ta mocniejsza Kingdra ma gorszy moveset. Zobaczę sobie od razu w komputerze. Water Gun jest lepszy defensywnie podobno. No a Blizzard całkiem dobry ma D P S. Także w sumie defensywnie ta Kingdra też może być. Typ lodowy jest mocny na przykład na typ trawiasty, który jest taką naturalną właśnie kontrą. Na typ wodny, do tego jest mocny na smoki, które też właśnie kontrują Kingdrę. Także do defensywy jak najbardziej ten Pokémon, chociaż to jego C P niestety no nie powala za bardzo. Jutro będę kręcił odcinek Pokémon Go, no to sobie ją oczywiście przetestuję w terenie. No dobra, no to co, z mojej strony tyle. Jeśli podobał wam się ten filmik, zostawcie koniecznie łapę w górę, subskrybujcie. I widzimy się w kolejnym filmiku na moim kanale. A jeszcze małe drobne sprostowanie. Wczoraj powiedziałem mylnie, że Heracross prawdopodobnie występuje na całym świecie. No, był to błąd z mojej strony, prawdopodobnie jednak występuje tylko w Ameryce Południowej, Środkowej oraz południowej części Stanów Zjednoczonych. Wychodzę z założenia, że ci wszyscy ludzie, którzy pisali do mnie, że mają Heracrossa albo mają Corsole, po prostu kłamali. Dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć.